<clears throat> Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku z gry Twierdza, edycja ostateczna. Wracamy sobie do kampanii głównej i przesuwamy się do misji numer 2. A tak w ogóle sobie obczaiłem i nie jestem w stanie w ogóle tego zweryfikować i jakoś cofnąć w głowie, czy faktycznie w oryginalnej części tak było, ale tu jest kuźwa mapa Polski. Wydaje mi się, że w oryginalnej wersji tego nie było, ale nie wiem, jakim cudem oni tutaj zrobili polską mapę. Dlaczego? Myślałem, że może ten Firefly Studios to jest jakieś polskie studio gier, ale nie, sprawdziłem, to nie jest polskie studio gier i nie wiem, dlaczego tutaj jest mapa Polski, ale <laughs> bardzo fajnie, podoba mi się to. No to takie wtrącenie, a tymczasem zaczynajmy misję numer 2.
Z każdym dniem w pobliżu twojego obozu pojawiały się coraz większe stada wilków. Ich nieustanne wycie sprawiało, że ludzie nie mogli w nocy zmrużyć oka. Wydawało się, że sytuacja wymyka się spod kontroli, kiedy nagle powrócił zwiadowca lorda Wełnowora. Niebawem zostałeś wezwany do namiotu dowództwa.
Ser Długoręka przekonał mnie, aby dać ci jeszcze jedną szansę. Nieopodal odnaleźliśmy ruiny budowli obronnej.
Wilki nawiedzają to miejsce każdej zimy, dlatego musisz jak najszybciej odbudować palisadę, która otacza warownię.
Tym razem nie możesz zawieść. Miej oczy szeroko otwarte.
Aby zapewnić swoim ludziom bezpieczeństwo, musisz odnowić zniszczoną palisadę przed nadejściem zimy. Skorzystaj z pomocy łuczników, którzy odpędzą wilki niepokojące twoich kmieci.
Dobra, czyli zaczynamy się bawić już w wojenkę. <clears throat> Co prawda cele to jest zgromadzenie mięsa 35 i dokończyć budowę zamku, ale coś mi tutaj się przemyśla, że będziemy tutaj mieli gości.
Wybierz miejsce na spichlerz.
To musimy szybko zadbać o drzewo. Troszkę jeszcze mięska mamy, więc na razie tutaj sobie to tak zrobię. Wilki, łucznicy. Aha, łuczników mam tutaj.
Jakieś polecenia?
Dużo ich nie ma.
A czy ja już tutaj mogę szkolić jednostki? Co tu mamy? Spichlerz to nie. Nie, czyli tutaj jeszcze nie możemy. Tylko ci łucznicy, których mam tutaj, muszą mi wystarczyć. Także szybciutko sobie lecimy z drzewem i od razu sobie może...
Potrzeba drewna.
A, potrzeba drewna. Dobrze, zaczekajmy na to drewno. Walniemy sobie jakieś dwie chatki myśliwskie. A, tutaj nam się czają wilki. Tędy będą iść. Tędy nam nie przylezą. Tutaj będą szły. I tutaj dobrze by było. Tutaj sobie zabuduję. Dawać mi to drewno. Tutaj sobie zabuduję, żeby tędy mi do drwali nie doszły, tylko w razie czego biegły sobie dookoła. A jak sobie będą biegły dookoła, no to tutaj łucznicy ich już tam ciupną troszeczkę. Także spróbujemy w ten sposób do tego podejść. Ale jak to powiedział skryba, potrzeba drewna. Także tu sobie zrobimy w taki sposób. O, cyk, zrobimy to po prostu po prostej linii. O, cyk. I tu już mi się żaden wilczek nie przebije. Więc teraz mogę sobie na razie spróbować zadbać o mięsko. Dobra, tu sobie mięsko będzie już szło, a my się... Aha, tutaj dobrze by było sobie postawić jakąś bramę. Bramę tu. O tak, o sobie zrobimy bramę. Ciach. I od razu tutaj leci palisada do bramy, żeby w razie czego sobie mogli przechodzić drwale. Cyk. I tu już lecimy znowu. A tutaj może sobie postawię jeszcze jedną bramę. Mam drewna. W ten sposób.
Potrzeba drewna.
A, potrzeba drewna. Dobrze, to zaczekamy na to drewno jeszcze chwilkę. Ciekawe, kiedy wilczki się będą do nas już podkradać delikatnie. Ale na razie jest spokój. Niewielka mapka.
Zwierzyny jest dużo, więc też myślę, że nie będzie tutaj problemu ze zgromadzeniem tego mięska. Tutaj już chłopaki sobie noszą, także zaraz sobie dokończymy budowę zamku. Tu już kolejny, o, wilczek już tutaj sobie wyje. Także chyba za chwilkę się możemy spodziewać. Dobrze, niechby tylko oni, ci nasi drwale, żeby tylko sobie przynieśli to, co mają, a później już tam, jak ich wilczek zagryzie, to przynajmniej będzie drzewo bezpieczne. A oczywiście wolałbym, żeby nie, no wiadomo. Dobra. I teraz tak. Teraz sobie budujemy tu. I budujemy sobie tu. Oj, troszkę mi się nie zeszło, ale to nic. I co? I wychodziłoby na to, że budowę zamku mam dokończoną. Mięsa mam 24. Także teraz tylko pozostaje czekać <clears throat> na mięsko.
Wiadomość od twojego skryby. Ser, wilki grasują w pobliżu.
Skryba. Wilki. O, dobra. Wilki się zaczynają tutaj nam płoszyć. I teraz tak, którędy wilczki. Tak jak myślałem, sobie pójdą tędy, tędy, tędy. Tędy, tędy, tędy. I zanim one tutaj się gdzieś tam zdążą pojawić mi, oczywiście pewnie tutaj mi skubną tego pana, ale spróbujemy już je...
Czekamy na rozkazy.
O, tu spróbujemy już je ciachać. Pięknie. Tu już mi jednego tego pana zagryzą, niestety, tak.
Panie wilki.
Szkoda. No czemu te zwierzątka tam pobiegły? Ale tu już... O, i świetnie. I fajnie jest, fajniusio. Tu jeszcze tego jednego. Tego jednego jeszcze.
Tak?
Tego jednego jeszcze.
Łucznicy w gotowości. Strzały gotowe.
Strzały gotowe. No to z tym jednym to sobie chyba poradzicie. Dobra, elegancko, ale Polek też ten. Okej. Dobra, czyli pierwszy atak wilków przetrwany, to teraz tylko jeszcze 35 jednostek.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
O, to jest szansa, że zaraz już będzie zwycięstwo. Uwaga. Jest! Haha! Czyli znowu krótka piłka.
Jesteśmy zwycięzcami.
Bardzo, bardzo fajna misja, taka już na rozruszanie, bo już i budujemy coś tutaj lekko. I mamy pierwszych łuczników. Standardowo mięsko jest tylko do dyspozycji oraz drewienko, także powoli sobie tutaj już podrygujemy. I co mają tutaj do powiedzenia chłopaki?
No cóż, przynajmniej to zadanie nie przerosło twoich możliwości.
Aleś ty miły chłopie.
Dobra robota. Teraz nasi ludzie są bezpieczni i możemy wysłać do sąsiedniego hrabstwa drużynę myśliwską, która skutecznie wybije wilki.
Tak jest.
Ja sądzę, że tak należy postąpić. Pamiętaj jednak, aby działać bardzo ostrożnie, gdyż tamto hrabstwo graniczy już z ziemiami naszych nieprzyjaciół.
Mhm. Chyba szczurze.
Miałeś na myśli szczura, tak? Tak, Królestwo Szczura. No i tak, to była szybciutka druga misja. A kolejna już będzie w kolejnym odcinku. Także dziękuję za szybką akcję z wilkami dziś i do usłyszenia niebawem w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej.